Jaka jest prawda?
Panie redaktorze, zażartowałbym, chociaż to nie jest temat do żartów, że już wszystkich przerzuciliśmy do domu do Kotuli.
Jednej szkoły, drugiej szkoły, placu zabaw, przedszkola. No, ale co, po co ten strach wzbudzania jest, po co? Ja nie rozumiem, co imigrant ma zrobić.
Mój syn walczy o wasze dupy, przepraszam, no tak mówię.
W Polsce jak w lesie, czasem sielanka, a czasem kurwa gęsto od pułapek i dzikiej zwierzyny. A w polskiej polityce i debacie publicznej jest jeszcze gęściej. Mamy tu dwa światy, które żyją obok siebie, ale udają, że się nie widzą. Świat wielkich miast, drogich symboli i poprawnych politycznie uśmiechów. I drugi świat, ten, gdzie ludzie na co dzień mierzą się z realnymi problemami, strachem i poczuciem, że nikt ich nie słucha. I czasem, w jednym miejscu, w jednym momencie, te dwa światy zderzają się z siłą pędzącego pociągu. I wtedy lecą wióry. Takie zderzenie miało miejsce w Gryfinie, na debacie zorganizowanej przez Kanał Zero. I to, co tam się wydarzyło, obnażyło całą prawdę o tym, jak głęboko jesteśmy podzieleni. Jesteście na kanale Kto Wygrał. Także zostawcie lajka i suba, żeby być na bieżąco z tematem. A teraz lecimy z tematem, bo dziś mocny odcinek. Zacznijmy od tematu, który rozpala Polskę do czerwoności – kryzysu migracyjnego.
3 lipca, około pierwszej w nocy, most graniczny w Gubinie. Niemcy wychodzą za komisariatu, który jest zaraz za mostem, i wyprowadzają migranta. Przerzucają go do Polski. Nie ma polskiej Straży Granicznej, nie ma polskiej policji. Prawdopodobnie zupełnie bez uzgodnień, po cichu, pod ukryciem nocy. Tak robią Niemcy. Oni czują, że mogą robić cokolwiek chcą. No i nasi koledzy idą, pytają się człowieka, czy ma papiery, czy ma dokumenty. Okazuje się, że nie ma nic. Wraca do Niemców. Pod pachą tylko jakaś torba z jedzeniem. Niemcy chcieli go wypuścić po prostu na ulicę w nocy.
Krzysztof Stanowski od razu wrzucił granat do szamba. Niby niewinnie, z tym swoim pokerowym wyrazem twarzy, rzucił w stronę posła Dariusza Mateckiego, że cały dzień chodził po Szczecinie i jakoś nie mógł się doliczyć tych rzekomych tłumów inżynierów i lekarzy z Afryki.
Trochę na skutek różnych filmików, które wrzucał pan poseł Matecki do sieci, myślę sobie, wszędzie tam są jacyś czarnoskórzy przybysze z Afryki. Cały dzień chodziłem, ani jednego nie zauważyłem, więc nie wiem, czy miałem takiego...
Dzięki nam.
Dzięki wam. No nie wiem, no albo miałem takiego pecha, albo akurat byli w innej części miasta.
Taka zaczepka, rozluźnienie sytuacji, żeby sprawdzić, kto ma jakie karty. Dariusz Matecki od miesięcy publikuje dokumenty, nagłaśnia sprawy przerzucania migrantów z Niemiec i ostrzega, że idziemy drogą Europy Zachodniej, gdzie wzrost przestępczości związanej z migracją jest faktem, a nie fobią. Na przeciwległym biegunie stanął Andrzej Radziwinowicz z partii Zieloni, typowy przedstawiciel obozu rządzącego.
który przyjechał opowiadać, że trzeba być otwartym, tolerancyjnym i że na granicy w sumie to nic strasznego się nie dzieje. I wtedy zderzył się ze ścianą, ze ścianą prawdziwych ludzkich emocji. Gdy próbował przedstawić swoją laurkę, publiczność nie wytrzymała. Ktoś z sali, nie bawiąc się w dyplomację, rzucił w jego stronę proste żołnierskie słowo gnojek. I oczywiście zaczęło się wielkie oburzenie polityka, że jak tak można, że to brak kultury. Tylko że ta reakcja tłumu nie wzięła się znikąd. Wzięła się z poczucia bezsilności i wkurzenia na elity, które mają czelność pouczać ludzi o moralności, siedząc bezpiecznie w swoich willach.
Gdzie ta inwazja jest? Dokładnie. Natomiast czy ja mogę dokończyć?
Może wyjść z domu należy.
Proszę mówić, proszę mówić.
Zapraszamy do Chojny, zapraszamy do Osinowa, zapraszamy do
Nie unikniemy tego. Ludzie
Może mi pan
Gryfina.
będą dogadywać, mają swoje emocje.
poradzi, że mi zrobi porządek ktoś.
Ale przepraszam, przepraszam, dajmy się wypowiedzieć do końca, dobrze? Bo inaczej to ten program się nie odbędzie.
Konkretnie. Ja bardzo bym prosił o taką otwartą formułę, bo miałem wątpliwości z przyjazdem tutaj, więc chciałbym się wypowiedzieć. Bardzo mnie cieszy to, że pan redaktor był w Szczecinie.
Zapraszam pana do wypowiedzi właśnie.
Jak pan zobaczy tą inwazję, zaznaczam, nie migrantów.
W cieniu śmierci sierżanta Mateusza Sitka, polskiego żołnierza, który został bestialsko zamordowany na granicy przez jednego z tych biednych ludzi szukających schronienia. Czy Klaudii z Torunia, kiedy masz w głowie obraz zakrwawionego munduru i trumnę bohatera, a przyjeżdża do ciebie polityk i opowiada bajki o tolerancji, to nerwy mogą puścić. I puszczają, bo dla jednych to jest kwestia ideologii, a dla innych życia i śmierci.
Pana syn służy na granicy?
Moje nazwisko Krzysztof Szczerbiński, a Jacek Szczerbiński, mój syn, walczy o wasze dupy, przepraszam, no tak mówię, bo to chłop w Szumiłowie stał.
Tu dzieci są wokół nas, proszę kontrolować język.
Dobra, i on walczył i broni polskiej granicy tam, w tych najgorszych czasach był. Ile razy od hełmu kamieniem odbijały się, a tu młodzi stoją to do wojska i na granicę wschodnią. No.
Jest pan w kontakcie z synem?
Tak. On teraz jest, stoi na przesmyku suwalskim, jest operatorem drona. No. I on przyjechał do mnie, mówi, tata, tam jest wojna, wojna, wy nie wiecie, co tutaj, w Gryfinie, tam wojna jest. Ile razy? On odbezpieczył, musiał pistolet i karabin, bo jak to czuje.
Odlecę na chwilę od tematu, ale właśnie w tym kontekście trzeba patrzeć na pozornie niezwiązany z tym temat, który jednak idealnie pokazuje priorytety naszych elit. Podczas gdy na granicy dzieje się co dzieje, w Warszawie władze miasta, z Rafałem Trzaskowskim na czele, szykują się do wydania 700 tysięcy złotych na nową tęczę na Placu Zbawiciela. Powtórzę, 700 tysięcy. Ta nowa ma być niezniszczalna i trudnopalna. Ciekawe, czy będzie też kuloodporna, bo za taką cenę można by chyba opancerzyć mały czołg. To nie jest już tylko symbol wsparcia dla osób LGBT+.
To jest symbol arogancji władzy i totalnego oderwania od rzeczywistości. I tu znowu na scenę wchodzi Stanowski. Jego tweet w tej sprawie to majstersztyk. Zatrzymajcie sobie film, jeżeli macie ochotę, i przeczytajcie, jak Stanowski ładnie ora jełopów. No i cóż, ten tweet to głos milionów Polaków, którzy patrzą na to i pytają, czy was do reszty pojechało? Wróćmy jednak do Gryfina, bo tam działy się rzeczy jeszcze ciekawsze.
Trwa ta inwazja, tylko nie każdy ją dostrzega. Czy ta inwazja dopiero nadchodzi, ale jeszcze jej nie ma? Jaka jest prawda?
Panie redaktorze, zażartowałbym, chociaż to nie jest temat do żartów, że już wszystkich przerzuciliśmy do domu do Kotuli, która tutaj jest gryfinianką i szkoda, że dzisiaj jej tutaj nie ma, bo ona jest stąd. Stąd co prawda uciekła przed wyborami. Uciekła z Gryfina, uciekła przed wyborami, ale jest tutaj słówko dla mnie trochę dziwne, ministrą równości tego rządu i to ona dzisiaj też tutaj, moim zdaniem, powinna też sama z własnej inicjatywy przyjechać i się wytłumaczyć, dlaczego uważała, że chce przyjmować migrantów nawet do własnego domu. Ale czy na Szczecin trwa inwazja? Tak, moim zdaniem trwa inwazja. Tylko że duża część tych osób rzeczywiście wraca do Niemiec. To jest ten słynne nagranie z ulicy Mickiewicza, gdzie pokazałem po 1 czerwca, po wspaniałym zwycięstwie Karola Nawrockiego, pokazałem Somalijczyków, którzy zostali wystawieni z papierami od Straży Granicznej, byli identyfikowani przez mieszkańców, którzy mnie wezwali.
Pomysł, aby zakazać przyjazdu osobom z północnej Afryki i Bliskiego Wschodu, pojawił się chyba przedwczoraj w mediach społecznościowych Prawa i Sprawiedliwości i szybko zniknął, bo został powszechnie obśmiany.
Ale to, panie redaktorze, jest inny pomysł przytoczę, który powinniśmy jako Prawo i Sprawiedliwość wielokrotnie uderzyć w pierś też w zakresie ściągania tutaj Ukraińców, dawania im socjalu. To wszystko były błędy. Ja być może jestem wyjątkiem w Prawie i Sprawiedliwości, ale moim zdaniem to były bardzo rażące błędy. Te wszystkie wieszania flagi ukraińskiej na instytucjach publicznych, więc moim zdaniem czegoś takiego nie powinno być. Oczywiście pomoc drugiemu człowiekowi jak najbardziej i odróżnienie Ukraińców od ludzi z Afryki to jest coś dla mnie oczywistego. To jest ten sam krąg kulturowy. Co prawda nie zgadzamy się w zakresie historii na przykład, no bo do dzisiaj na Ukrainie stoją pomniki ludobójców, ale to są jednak ludzie, którzy tutaj w większości pracują. A ludzie z krajów afrykańskich są to ludzie, którzy no niestety, widzimy, studiowałem na Sycylii, tam Afrykańczycy żyją często przez wiele, wiele lat na koszt państwa.
Matecki dobrze tam rozjechał Kotulę. Ale co pokazała nam ta debata w Gryfinie? Pokazała nam dwa narody żyjące w jednym kraju. Jeden, który martwi się o symbole, poprawność polityczną. I drugi, który martwi się o bezpieczeństwo, o przyszłość swoich dzieci i o to, czy żołnierze na granicy mają czym się bronić. Stanowski z Mateckim, mimo różnic, rozmawiali z tym drugim narodem.
A co w tym czasie robił rząd? Wygląda na to, że był zajęty projektowaniem tęczy. Ta historia nie ma prostego zwycięzcy, ale ma wielkiego przegranego. A jest nim ta część polskiej elity, która kompletnie straciła kontakt z rzeczywistością i która jest tak fatalna w rządzeniu, że brak mi słów. Ale Stanowski podsumował to idealnie, pisząc na X-ie tak: ciekawe spotkanie w Gryfinie. Emocje buzują. Mam szacunek dla przedstawiciela Zielonych, że jako człowiek KO stanął do dyskusji porzucony przez całe środowisko, przez administrację, przez rząd. KO w ten sposób przegrywa kolejne wybory. Sami się zapędzają do narożnika. A tu macie jeszcze jednego tweeta Stanowskiego dosłownie sprzed chwili.
Przede wszystkim moim zdaniem powinno się przeprowadzić badania, czyli sprawdzić, jaka ilość imigrantów na przykład w danej gminie na daną ilość mieszkańców będzie w stanie się wchłonąć w dane społeczeństwo.
W jaki sposób?
Jeśli dotrwaliście do końca, to znaczy, że temat was wciągnął. Dajcie łapę w górę, jeśli uważacie, że takie debaty są potrzebne. Subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych analiz. I najważniejsze, napiszcie w komentarzach, po której stronie wy stoicie w tej wojnie o duszę Polski. Czekam na wasze komentarze. Widzimy się w następnym odcinku. Siema!